Partyzancki nocny spacer po Warszawie i to jeszcze po Warszawie Prawobrzeżnej. Trzęsie się ten obiektyw, dlatego że chodzimy po czymś bardzo nierównym. Tu wszędzie dookoła jest asfalt, ale pod naszymi nogami jest bruk. I to jeszcze do tego bruk z odcinkiem tramwajowych szyn i z całą tutaj jeszcze infrastrukturą, z siecią trakcyjną. Dzisiaj wyjątkowo nie jestem sam. Znacie już tę osobę, ale na razie dopiero po głosie. Jacek Finkwinowicki.
Witam uprzejmie wszystkich. No właśnie, tak się zabłąkaliśmy tutaj w te rejony. A miejsce jest dosyć ciekawe, dosyć fajne. Z historią na wielu poziomach. Już nawet taką najbardziej współczesną historią, czyli z wędrującym słupkiem przystankowym, który teraz mamy po tamtej stronie, wcześniej stał po drugiej stronie ulicy.
No właśnie, jest
Wszystko, co się wokół zmienia, wymusza też pewne zmiany w tym, no właśnie, na ile to jest zabytek, na ile to jest pomnik, na ile to jest po prostu jakaś instalacja.
instalacja.
I
Zacznijmy od dołu, zacznijmy od dołu. Po czym my chodzimy tak naprawdę, Jacku?
po przedwojennych torach tramwajowych w oryginalnej kostce brukowej i to, jak ona jest bardzo już zmęczona, to widzimy tak naprawdę po tym, jak jest pofalowana. Teraz może przy tym oświetleniu to nie jest zbyt dobrze widoczne. Może nam się uda zrobić jeszcze takie krótkie ujęcie z samochodu, jak reflektory oświetlają, widać wtedy bardzo ładnie falę poszczególnych podkładów, które są gdzieś tam wygnite już pod spodem.
Gdzie my się w ogóle znajdujemy? Tam słychać było pociągi, bo tam jest...
Tam była Warszawa-Praga.
Tam była Warszawa-Praga.
Teraz przystanek Warszawa-Toruńska.
Przystanek Warszawa-Toruńska. Migają kominy elektrociepłowni Żerań. Obok
Tam mamy trasę toruńską.
trasa toruńska, która biegnie prostopadle do tej ulicy, na której stoimy. Jesteśmy w prawobrzeżnej Warszawie, na Bródnie.
Mapa z roku 1914 pokazuje Bródno, wówczas pisane jeszcze przez U otwarte, jako niewielką kolonię gęstej zabudowy otoczoną polami. Rozrostowi kolonii mogła sprzyjać bliskość stacji towarowej, służącej również jako przeładunkowa dla kolei wąskotorowej Jabłonna-Wawer. Ładownia mieściła się pomiędzy torami stacji dużej kolei a Wisłą. Główną ulicą Bródna jest Białołęcka. Krzyżują się z nią przecznice, których nazwy pojawiają się na dzisiejszym planie miasta, takie jak Nadwiślańska czy Palestyńska. Na południowy wschód od Bródna znajduje się cmentarz bródnowski, na południe od niego cmentarz żydowski. Plan miejskiej komunikacji Warszawy wydany dwie dekady później pokazuje rozrost Bródna i rozwój infrastruktury. Przede wszystkim pojawiają się tramwaje. Do cmentarza dochodzi linia numer 12, do ulicy Bazyliańskiej 21 od karcianej gry zwana Oczko. Kraniec linii znajduje się na ulicy, która od 1921 roku nosi imię Piotra Wysockiego. Piotr Wysocki, urodzony w 1797 roku, szlachcic herbu Odrowąż, pułkownik Wojska Polskiego i instruktor w Szkole Podchorążych Piechoty, już w latach 20. XVIII wieku miał dość zależności od caratu i stosunków panujących w wojsku. Potajemnie zorganizował związek niepodległościowy znany jako Sprzymierzenie Wysockiego. 29 listopada 1830 roku Wysocki wtargnął do szkoły podchorążych i poderwał kadetów do buntu przeciw caratowi, niniejszym rozpoczynając powstanie listopadowe. Zesłany na Syberię, przetrwał katorgę, powrócił i osiedlił się w Warce, gdzie zmarł w wieku 78 lat. Pamiętany jako bohater, znany z dobroczynności wobec weteranów walk powstańczych, po odzyskaniu przez Polskę niepodległości został upamiętniony na wielu pomnikach i w utworach literackich. Na warszawskim Bródnie poświęcono mu ulicę, która pomimo zmian swego przebiegu nosi jego imię do dziś. Na Wysockiego ulokowano kraniec linii numer 21, której przebieg opisano na planie miasta z 1934 roku. Linia Oczko łączyła warszawskie nekropolie. Swój bieg zaczynała przy cmentarzu Wolskim. Biegła Wolską przez Plac Bankowy do Placu Zamkowego, skąd najbardziej stromym podjazdem tramwajowym w stolicy, ulicą Nowy Zjazd, dochodziła do mostu Kierbedzia, aby zahaczyć o dworzec wileński.
Na zdjęciu tramwaj linii 21 zjeżdża do zajezdni tramwajowej na Woli. Mamy czerwiec 1931 roku. Trwa strajk tramwajarzy. Na pierwszym planie doczepa bierna, czyli wagon bez napędu, typu P6, numer boczny 1044. Ten wagon wyprodukowano w roku 1909 w fabryce Falkenried w Hamburgu. Ma więc już ponad 20 lat. Wagon silnikowy popychający doczepę do zajezdni wygląda na wagon typu C. Te wozy pochodziły z wytwórni Lilpo, Prau i Löwenstein. Pierwsze takie pojazdy dostarczono w roku 1925. Zdjęcie zrobiono od strony zajezdni, z przedłużenia ulicy Młynarskiej. W tle nieistniejące już niskie zabudowania lokali handlowych i usługowych. Dalej wysokie kamienice warszawskiej Woli. Na ulicy sporo ludzi. Niespokojnie. Na zdjęciu z roku 1937 widać doczepę bierną typu P10, obsługującą linię 21. Na przystanku tłoczą się pasażerowie okutani w płaszcze z kapeluszami, czapkami wciśniętymi na głowy. W tramwaju ścisk. Zdesperowani podróżni zaczynają zajmować miejsca na stopniach doczepy, tworząc winogrona. Z dworca wileńskiego tramwaj linii 21 zmierza na północ ulicą 11 listopada, potem wzdłuż ogrodzeń bródnowskich nekropolii aż do krańca przy ulicy Wysockiego. Po II wojnie światowej linia na Bródno zmienia numer na 3. Widać dalszą urbanizację okolicy. Pojawia się ulica Kondratowicza, która stanie się jedną z ważniejszych arterii Bródna. Plan sugeruje, że przebudowie uległo skrzyżowanie Białołęckiej z Żytomierską i tramwaj pokonuje ten węzeł w zakręcony sposób. 17 października 1971 roku uruchomiona zostaje nowa linia tramwajowa na Annopol w ciągu ulicy Rembielińskiej. Stary przebieg linii zostaje wyłączony z eksploatacji. Na radzieckiej mapie topograficznej z roku 1980 ulica Wysockiego jest już szeroką arterią o wyprostowanym przebiegu. Układ ulic w okolicy zmienił się znacznie. Zabudowa została zdominowana przez współczesne bloki mieszkalne. Nie ma już śladu po tramwajach na Wysockiego, a trójka jedzie na Annopol wzdłuż ulicy Rembielińskiej. Chichotem historii jest nazwisko pułkownika Piotra Wysockiego napisane cyrylicą półtora wieku po powstaniu listopadowym. Jaką szerokość mają te tory?
No, jak sprawdzimy. Powinny być szerokie.
Sprawdzimy. Czy pomóc, czy pomierzysz sam?
Spróbuję sam, będziesz obsługiwał.
Dobra, pomogę ci tutaj z tym do wewnętrznej mniej więcej krawędzi główki szyny. I ile ci wyszło?
No, mi wychodzi tutaj 1450.
Czyli wyglądałoby na to, że ten tor
Wyglądałby na normalny.
Był torem normalnym. Skąd tor normalny? No widocznie wcześniej był szeroki, ale został przekuty. Szyny rowkowe, czyli szyna typu tramwajowego, gdzie oprócz szyny, która ma swoją stopkę, szyjkę i główkę, ma jeszcze taką rynienkę, przy czym to jest stara konstrukcja takiej szyny, bo ta rynienka, ona jest przymocowana, prawda? Ona nie jest elementem szyny.
Nie, nie. Nie, jest elementem szyny. Jest elementem szyny.
Jest elementem szyny.
To już jest, to już nawet dawno stosowano takie szyny rowkowe.
Tramwaje warszawskie. Przyjazne ludziom i miastu. Zabytkowy fragment torów, trakcji elektrycznej i przystanku tramwajowego na Nowym Bródnie. Linię tramwajową oddano do użytku 28 września 1924 roku i szerokość torów rzeczywiście wynosiła 1525 mm. Odnośnie tego, czy to jest 1525 czy 1524, już rozmawialiśmy w cyklu Po kolei z Kuleckim. Natomiast wiadomo, że ta końcówka, ten ostatni milimetr to jest wynik różnych zaokrągleń. Tak czy inaczej, był to ten tor szeroki, ten tor carski.
To jest linia przedwojenna, po wojnie przekuta na...
1924 rok.
Tak.
Wtedy budowano, właśnie, budowano jak?
Jeszcze...
Tor był szeroki. To jest ciekawostka.
Tor był obecnie, byśmy go nazwali szerokim, natomiast na ile wtedy on był nazwany torem rosyjskim po prostu, tak naprawdę, bo używano określenia tor rosyjski, tor europejski, no bo jak powiedzieć w państwie, które nie istnieje, które jest pod zaborem rosyjskim, że torem normalnym jest tor to inny niż oni stosują.
Mhm. Mhm. No właśnie, ale to też jest ciekawostka, dlatego że w momencie, kiedy Polska się odrodziła w 1918 roku i została złączona z tych trzech <laughs> organizmów, które funkcjonowały kompletnie odmiennie, no to wiadomo, dominującą szerokością torów, bo też nie jedyną, w tej kongresówce dawnej były tory szerokie, pięciostopowe i one zostały szybko przekute na tor normalny, a tramwaje zostały szerokie.
Tak. Bo wyobraźmy sobie, ile trzeba roboty, żeby przekuć, w ogóle ile trzeba roboty w utrzymanie toru. Jeżeli mamy tor, gdzie mamy tylko przymocowaną stalową szynę do drewnianych podkładów, wszystko jest proste, tak? Wyciągamy jedne haki, wiercimy je otwory, przesuwamy tę szynę, zrobione, gotowe.
I w warunkach wojennych przecież często tak się robi, kiedy jedna armia wchodziła wraz z linią frontu, to z tą armią szły wojska inżynieryjne, kolejowe, które przekuwały tor na swoje potrzeby. I to czasami się działo kilkakrotnie, na przykład na kolei zwierzynieckiej wąskotorowej w ciągu I wojny światowej 4 razy zmieniano <laughs> szerokość toru w zależności od tego, które wojsko było w okolicy.
A z tramwajem?
A z tramwajem to zaczyna być problem, bo tutaj trzeba tak w ogóle wyłączyć część miasta, powiedzieć pstryk, nie macie ulic.
I to nie tylko z tramwajowego ruchu, ale przecież również z ruchu drogowego, bo tramwaje w Warszawie też się zmieniły.
Rozebrać te ulice. Tak.
Powiedzmy o tym. Teraz tramwaje jeżdżą w większości.
Na torowiskach wydzielonych, co jest wielkim zbawieniem dla tramwajarzy, bo mogą dużo łatwiej utrzymywać swoje torowisko.
No właśnie.
Natomiast w wielu miastach, tak jak Wrocław, Kraków, wiele jest takich miast, gdzie właściwie większość torów jest zabudowanych w ulicy, co powoduje dużo trudniejsze utrzymanie, dużo większe koszty tego utrzymania.
I w Warszawie było tak samo. W Warszawie było tak samo.
Dlatego no, śmiejemy się czasami, że się tramwaj we Wrocławiu, tak? No przepraszam, oni po prostu nie mają łatwo.
Mhm.
Sam słupek, tak jak sobie go obejrzymy, opukamy, to jest profil zamknięty, czyli współczesne coś, co udaje kształtem, a zarazem nie wymaga tyle konserwacji, co oryginalny słupek drewniany, który powinien tutaj stać.
Właśnie, czyli powinien być to słupek drewniany z metalowymi wykończeniami, z metalową tabliczką, strzałka na górze,
Tak, strzałka na górze wskazująca kierunek. Troszeczkę ten kształt tej strzałki jest taki, można by o nim trochę podyskutować, o wykonaniu, ale ogólnie inicjatywa, ogólny kształt, ogólny koncept bardzo ładnie pokazuje nam, jak to wyglądało.
ale liczy się inicjatywa, liczy się to, że opowiada tę historię. Mhm.
No oczywiście, no nie były to takie ramki z papierowym wydrukiem, no to były czasy, kiedy rozkład jazdy po prostu trzeba było namalować.
Nad głową mamy sieć trakcyjną, w zasadzie to jest imitacja sieci trakcyjnej, ale jest ona na historycznych słupach.
Tak, imitowane słupy, natomiast no to, co charakterystyczne, tabliczki na tej sieci trakcyjnej, tu mamy izolator sekcyjny, no izolator taki niekończący się, jak się zaczyna kończyć nam sieć, to już nie ma nic.
No bo to jest ta sekcja tak jest nieskończenie w próżni już <laughs> nie wiadomo dokąd.
Tego izolatora też nie ma, mamy
Natomiast ideą tego miejsca no, było to, żeby po prostu pokazać, wprowadzić pewien nastrój. Oczywiście tramwaje to już jeździć nie będą, natomiast zrobiono coś, co jest imitacją sieci płaskiej.
tak, sieci płaskiej.
Ja Neoplanem jeździłem doświadczalnym na FSO.
Czym się różni sieć płaska od tej niepłaskiej? W ogóle o co tu chodzi z siecią płaską?
Znaczy,
Nie byłeś tu nawet.
To, co jest nad naszymi głowami, czego może nie widać dobrze, to jest to, że mamy pojedynczy przewód jezdny.
to jest pojedynczy przewód. W przypadku takiego pojedynczego drutu jezdnego, gdy nie mamy całej tej sieci kompensowanej, no to mamy zupełnie inną współpracę odbieraka z siecią. Oczywiście w ruchu czysto tramwajowym, gdzie jeździmy 20, 30 na godzinę, 40, jak to dawniej było przed wojną, no to nie ma takich zagadnień dynamiki współpracy. To się liczy zwłaszcza tam, gdzie używamy większych prędkości, większych prądów, gdzie się więcej dzieje.
A gdzie jest wyższość sieci płaskiej nad siecią z liną nośną?
Taka jest wyższość. Po prostu tańsza jest w budowie.
Dokładnie. O połowę mniej metalu, albo nawet jeszcze bardziej niż o połowę, bo tutaj konstrukcja wsporcza cała do tej sieci trakcyjnej to jest tylko taka lina nośna, która jest rozpięta pomiędzy słupami, które zresztą w tym przypadku też mają jeszcze dodatkowe funkcje. Ten słup jest jednocześnie słupem sieci trakcyjnej, ale również jest słupem oświetleniowym.
Z odłącznikiem.
Tam jest jeszcze odłącznik. Jedynie cienka, cienka lina biegnie w poprzek, czyli bardzo mało stali, tania <laughs> konstrukcja i również pojedynczy przewód jezdny.
Mało miedzi.
I mało miedzi, drogiego metalu.
Mało miedzi, bo przede wszystkim do sieci trakcyjnej używa się przede wszystkim miedzi i dążyć do tego, żeby wszystkie elementy były miedziane, żeby nie było żadnych konfliktów elektroujemności pomiędzy różnymi metalami.
Mhm. Bo musimy tu też powiedzieć o pewnej rzeczy, że tam, gdzie się stykają różne metale,
Metale się nie, to one się niekoniecznie lubią.
może być tak, że będą miały różne potencjały elektrochemiczne i tam się nam wda korozja.
Kto dobrze pamięta z lekcji chemii, to poszczególne metale, poszczególne materiały mają swoją elektroujemność. Jeżeli połączymy ze sobą dwa metale, to może się okazać, że po prostu korozja będzie następowała dużo szybciej w miejscu styku tych dwóch metali. Więc jeżeli będziemy mieli sieć złożoną z różnych metali, stalowe linki, drut jezdny, miedziany, to zaczyna być dużo większy problem eksploatacyjny, jak to zrobić, żeby to nam się nie rozpadło. Dlatego prostszym rozwiązaniem jest stosować wszystko miedziane, wszystko z jednego materiału, ale miedź jest droga.
Ale miedź jest droga.
W związku z tym, jeżeli możemy zrobić sieć płaską, to sieć płaska jest tańsza. Tylko to jest też znowu cały taki całe zagadnienie inżynierskie, że owszem, z jednej strony może być taniej, bo użyjemy mniej miedzi, z drugiej strony, jeżeli użyjemy mniej miedzi na górze, to będziemy mieli większe spadki napięcia między poszczególnymi miejscami, gdzie zasilimy tą sieć.
Czyli oszczędzimy na infrastrukturze, ale wtedy opór elektryczny będzie większy i większe straty.
Czyli w jednym większy, tak, będą większe spadki napięć, większe straty, więc jeżeli byśmy chcieli mieć mniejsze straty, ale zachować lekką sieć, to musimy położyć gdzieś w ulicy kabel, który będzie zasilał tą sieć jeszcze w kilku innych miejscach i zaczyna się kombinacja, gdzie jest taniej, czy ten kabel mieć na górze, czy ten kabel mieć w ziemi, jak tą infrastrukturę zaprojektować, a może podwyższyć napięcie, może nie 750 V, jak w tramwajach się zazwyczaj stosuje, może razy 2, 1,5 kV, które jest stosowane w wielu systemach metra, czy może 3 kV, które są stosowane w Polsce na kolei, czy może 15 kV, niemiecki schemat zasilania, czy 25 kV.
Mhm.
Bo wtedy możemy dać mniej miedzi, a mieć dobre zasilanie.
Tak, bo znowu powtórka z elektrotechniki. Im wyższe mamy napięcie, tym łatwiej nam jest dostarczyć moc. Moc to jest napięcie razy natężenie prądu. Im niższe mamy napięcie, tym więcej musimy tego prądu puścić, mówiąc bardzo wulgarnie, przez nasze urządzenia, żeby uzyskać moc potrzebną nam do tego, żeby jeździć.
Możemy sobie to łatwo wyobrazić w taką, tak jak mamy kranik, tak? Im szybciej chcemy napełnić sobie wiadro wody, to możemy mieć albo wyższe ciśnienie w kranie, albo większą rurę.
Albo większą rurę. Mhm.
No i w tym momencie pytanie, co i jak nam wyjdzie prościej.
Większa rura to jest odpowiednik tego przewodu, który ma mniejszy opór. Większe ciśnienie to jest odpowiednik wyższego napięcia.
Wyższego napięcia.
Zachowany odcinek toru to 60 metrów nawierzchni i 4 słupy trakcyjne z elementami sieci. Jeden ze słupów nosi blizny wojennych ran. Nawierzchnia torowa, zgodnie z historią, zabudowana jest w jezdni z polnych kamieni, czyli kocich łbów. Odnowienie tego pomnika historii i techniki to inicjatywa Koła Miłośników Bródna, Towarzystwa Przyjaciół Warszawy, staranie Urzędu Gminy Targówek oraz życzliwość Dyrekcji Tramwajów Warszawskich. Ta wspaniała inicjatywa jest godna naśladowania, a miejsce warte odwiedzenia. Najlepiej za dnia. Zapraszam w imieniu Jacka i własnym w to miejsce wszystkich zainteresowanych tą niebanalną, nieoczywistą historią Warszawy. Może niekoniecznie w nocy, kiedy nie wszystko dobrze widać, ale to miejsce warto zobaczyć. Jacku, dziękuję Ci serdecznie za rozmowę.
To ja dziękuję bardzo i zapraszamy. Naprawdę warto jest odwiedzać takie miejsca, szukać takich pojedynczych rodzynków historii.
Dziękujemy za uwagę.
Do zobaczenia.
Czy to znaczy, że tutaj rzeczywiście jeździł tramwaj? To jest oryginalne torowisko, czy zostało przeniesione z innego miejsca?
Nie wiem, nie sprawdzałem tego.
Sprawdzimy.
Sprawdzimy, to musimy sprawdzić.
Ten odcinek się odbywa zupełnie na żywo, bez planu, totalnie.
To się demontuje. <laughs>
My nie zamierzaliśmy dzisiaj kręcić filmu tutaj o 12:30 w nocy, w piątkowy wieczór.
To się wytnie.
Jeszcze chwilę, dobra, poszła.
To, co jest tutaj ciekawsze, tu widzimy w jednym miejscu, gdzie ten rowek, tak, tu mamy klasyczną szynę rowkową, a tu mamy szynę i obok szyna oporowa, ze względu na łuk. Cześć, Oskar. Nie, jesteśmy tu na tym przystanku tramwajowym, tym zabytkowym. No nie ma linii nośnej osobnej, nie ma tego całego podparcia, w związku z tym jest zupełnie inna jego współpraca z odbierakiem.
Liny nośne. Przepraszam, chłopaki, was zbiera lepiej niż nas. Jedną chwilę, chwileczkę, zaraz skończymy i ten.
W przypadku takiego pojedynczego drutu jezdnego, gdy nie mamy
Jeszcze raz, teraz będzie podobrze może.